Siema! I jesteśmy po bardzo długiej przerwie, no, z powodu parówczaka wyjazdu na obóz.
No dziś nagrywać nie chciała, nie mojego wyjazdu.
No, też swój wyjazd. Ja mam mały spadek klatek, ale to ujdzie.
Który mnie bije? Który? Chodź.
<laughs> No. Ej ty, ej ty.
Jest dzisiaj z nami Kamilton.
No. O ty.
O, aleś...
Kryło się.
Kamil?
I złote jabłka cholera tam wypadły. Nie no, i muszę powtarzać, no.
Co?
O ty zboczeńcu.
Dobra, weźcie tego.
Daj spokój. Ale z tą sworda ci zabieram.
Tak, dawaj, to wszystko.
Dobra, lecimy. Dzisiaj będziemy zwiedzać cave'a.
Nadal nagrywasz?
Chodźcie do cave'a.
Już, już, już.
Idziemy do cawy.
Ja myślę jeden kilo, ale dobra.
Kurde, czemu ja mam taki mały, taki spadek klatek?
Aha, tak, kilof, kilof, chodź tu, gdzie ty jesteś?
<laughs> Na dole poszedłem po drugi ukraść Kokiemu.
Kilof.
A dobra.
Dobra, zostaw te kilofy. Stój, patrz, co ja mam dla ciebie.
Dobra, dobra. Co? Co?
Co wy tam robicie? Jaki handel? Czym handlujecie?
<laughs> Dobra, dobra.
Nie, nie pokazuj.
Ała!
O, sorka, sorka, zapomniałem, że to jest włączone bicie się. Czekaj, sprawdzę, czy na pewno to włączone jest. Patrz, mam miecz.
Nie! Nie sprawdzaj! Odejdź!
Ale ja chcę.
Dobra, do kewa. Wow, uff. Nie tu. A nie tu. Kurde.
Tak, to tu.
To jest taki... Wow.
No i chodź tędy.
Złapię, złapię.
Zamknąłem w locie.
Ciął.
Widzisz, zamknąłem trapdora.
Wow.
Wow, nie tędy.
Wow, ale...
Tutaj?
Tam na koniec, tam aż tam daleko.
Ale nie tędy, gdzie ty idziesz?
Tędy!
Ale nie no, bo tam mieliśmy jeszcze tam... Ileś tam...
Ale tam jest cave, tam jest cave, gościu.
No dobra, ale ileś odcinków do tyłu tam jeszcze mieliśmy cave'a, gdzie znaleźliśmy nową część i jej nie odkryliśmy.
Ej, a ja znowu stopera nie włączyłem, dobra.
Dobra.
O, powiedzmy, że 2 minuty starczy.
Dobra, wali to najwyżej podzielić na części tak jak zwykle.
No właśnie.
No ale ten cave jest nieładny, tam był kolejny ładny cave, którego nie dokończyliśmy zwiedzać.
Ale chodź, bo tu będzie taki fajny.
Ja chyba sobie nawet walnę jakąś adnotację, że ja tutaj jestem w tym odcinku, bo moi widzowie też coś ostatnio ubolewają na moje materiały, których nie ma. Walnę tutaj, link Kokiego. Ja tam jestem, tam mnie możecie znaleźć.
Nie wiem, jakiej wielkości jest ten cave.
Dawaj.
Ten cave jest brzydki, no patrz. Fuj, woda.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, czekaj, ja nie idę pierwszy, narka.
Nie! Nie!
Uff.
Idzie drugi.
Dawaj go, ja to naprawię.
Ja chcę żyć.
Dobra.
Ej, szkielet skąd strzela?
Ja szale zbieram. Macie...
Szkielet!
O, szkalet, ja uciekam.
<laughs> Ej, on we mnie strzela.
Kurczę, nie mam. No.
A mi się za chwilę umrnie, jak go nie zabijecie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ała!
Jest. Ale pocisk, ale pocisk, zostało mi 1,5 HP.
1,5 HP.
No, serduszko i pół.
Dobra, mam pochodnie już.
Tam jest kurde jakieś...
To zapodaj trochę pochodni.
O, mam 11.
No zapodaj, dobra.
Ej, ej!
O, złoto!
Ale mi zlagował na chwilę.
I pająk.
Może... Ej,
Wow, creeper!
chodźmy razem może, co?
Nie, no złoto mi jedno wysadził, pierdzielony.
Gdzie ty jesteś, Kamil?
Daleko.
O, widzę.
W lewo poszedłem, mam jedno złoto.
Tam jest żelazo. Nie, redstone. Redstone'a my nie chcemy.
Do depozytu. O, znowu pająk.
Redstone nam jest niepotrzebny.
Znowu złoto. I znowu creeper pewnie będzie.
Tam był zombie.
Wow.
Tam jest żelazo i ten.
Lapis lazuli.
Lapis? A myślałem, że diamenty.
Lapis.
Ja jestem na węgiel nastawiony, bo pochodni nie mam.
A ty na Ukrafcie nagrywasz?
Tak, jestem na Ukrafcie. A no właśnie. A! Kurde.
No, zapomniałeś widzom.
Jesteśmy na... Ja i Parówczak aktualnie gramy na teksturkach Łukraf. Będzie adnotacja do filmiku.
Ja do filmiku.
Ucraft.
Kto ma jakiś dirt albo coś w tym stylu?
Ja mam dirta.
Ja mam 2 dirtu.
To weź zarzuć tu Parówczak dirta. O, Bóg zapłać. Dobry człowieku.
Bóg zapłać partyjnemu. W sumie to masz tutaj tego węgla.
Kurde, dusz.
No bo i tak nie mam patyków.
Mi by się przydał. Ja mam patyki.
Aha, dobra, to oddaj, oddaj. Idę po węgle, idę po węgle, idę węgle.
Ale mi was laguje na Skype'ie co chwilę.
Dobra, dobra.
Czekajewszy.
Masz węgle, masz węgle. Szybciej.
O.
Czekaj, tam jeszcze chyba był węgiel. O. Nie, to jest redstone.
Ja tu się muszę zabezpieczyć, żeby mnie lawa nie zalała. A i tu jeszcze żelazo.
Widzę szkieleta. Dobra, nieważne.
Ej, ale może byśmy razem chodzili, bo mi się nie chce...
O, Jezus Maria, drugi szkielet.
Ja dirta kopię, bo się przyda na pewno.
On mnie goni.
O, lapis znalazłem nawet.
A, tu jest...
Koki.
Redstone, Kamil, opuszczaj.
Koki.
Co?
Dlaczego?
Tam jest szkielet.
Mi się przyda, ja sobie skrzynkę walnę.
Nie ma tam.
No to i tam. <laughs> Ja tam nie idę.
Ej, tam jest na razie pusto. Dobra, tam na górze, nie mów... Tam na górze, weź tam na górę, nie patrz na górę, parówczek, nie patrz po prawo.
O, spojrzałem. U.
Ej, tam jest dużo ich.
Dobra, nieważne, mamy węgla.
Sobie kopię.
A nie, to cave wyżej. He.
Kamil, patrz, masz węgla. Sorka, nie kejwa, tylko węgla. O, kolejny węgiel.
Ło, sporo węgla.
Redstone, oh my god.
Gdzie węgla?
Ja nie, ta najnowsza wersja mnie zmusza do tego, że <sighs> chyba zaprzestanę nagrywać, bo taki spadek klatek mam.
Nie!
To kup nowy komp.
Wow!
Kup nowego kompa. No, sam se kup nowego kompa.
Jakie typy weszły w lawę, kurne. Zombie to jednak inteligent jest.
No zombie. Zombie to jest człowiek.
Tak, zombie to jest człowiek.
<laughs> O, i dwóch kolejnych.
To powinien się nazywać tutaj human albo human.
O, trzech kolejnych!
Człowiek się powinien nazywać.
No, no, nie, jednak trzech, no. A ja mam wiel węgiel.
He. Fajnie zombie wyglądają na tych teksturkach.
Dobra, dobra, się nie podniecaj.
Ogarnij się, komputerku, proszę cię.
Parówczak.
Co?
Masz lagi, czy nie?
Nie mam lagu.
A, no ja mam średni.
Ej, no, on się do mnie rzuca, jakby chciał mnie...
Jakby chciał cię zabić, nie?
Chciałby mi dać... On chce mi buzi dać.
Ty, patrz, zobaczymy ich.
Ej, kolejny idzie, cztery! Ty, tam chyba jest mob spawner.
To co, wbijamy. Ja mam tylko na wpół zużyty ten mieczyk.
Ja mam tylko w 90%, no więcej niż 90% zużyty mieczyk.
Kurczę, no.
Powiem tak, tutaj tunele, kurde, jakby przekopane przez kogoś.
No, Herobrine.
Ej, kurde, ja tam nie wchodzę, za duży ten cave.
Idziemy, nie ma opierdalania się.
Patrz, patrz na prawo i spójrz w górę, spójrz w górę.
Wow. Jak? Chłopie. Chłopie.
Poczekajcie na mnie.
Lapis. Mam lagi.
Ja też.
Ja też trochę. No, mi się kompa, to was też lagi łapią.
Przecież drewniany serwer. Drewniany serwer sobie weźcie, nie będzie lagów. Trzy dychy.
A!
Co tam było? No właśnie.
Kto ma coś do ciamciania?
Nikt.
O nie! Wow, motherfucker.
Umryło ci się?
Jedno serduszko.
No.
Na, spaliłem się.
I wszystkie itemki też?
Nie, leżą.
Nie, i ten. Czekaj, to TP. Jak to było? Kamil?
Żadne TP, żadne TP, chodź na nogach.
No co?
No bo tak.
No nie ma.
O tak.
Tak.
Cheater! Złamałeś zasadę.
Cheater. No to teraz cheater, chodź tu.
Dobra. Czekaj, cheater, dam ci w twoje rzeczy.
Wow, wow, wow. Gdzie te moje... I jabłuszko pamiętam. Bo zamiast to jabłuszko chapnąć, to ja tak o.
A czemu ty w ogóle spełniłeś sobie jabłka, co?
No jakbyś nie pamiętał.
No właśnie.
Zresztą nie dwa jabłka, jedno dwoje.
No to jedno masz mi dać.
Bierz. Mieliśmy przygodę przed nagrywaniem.
Dobra, to poczęstuj każdego jednym jabłkiem. Nikt nam tutaj się nie steguje, że jabłka mieliśmy. Kamil tu jest gościnnie, więc...
<laughs> Więc co ja mogę.
Tak jak w szkole. A masz dla wszystkich?
<laughs> Jak nie masz dla wszystkich, to nie możesz jeść. Jak masz dla wszystkich, to się podziel.
Jak masz dla wszystkich, to i tak nie możesz jeść.
No właśnie. Yeah. To idziemy.
Bo na lekcjach się nie je.
Ej, no podziel się! Daj mi jabłko.
Co podziel się? Jedno mam.
Mieć trzy!
Jak trzy? To wywaliłem, no co ty chcesz?
Jak trzy. Ja jedno zjadłem.
No.
A ja bym chciał też, bo ja mam 3 serduszka.
Kurde, kolega!
No masz.
To miałeś 3, Kamil, a teraz jakoś magicznie jedno zniknęło.
Fikasz se.
No nie, na serio jedno mam tylko.
Parówczak.
Co, tam creeper jest? Ja sobie wziąłem tylko jedno.
Ja go chcę.
U mnie jest creeper i zbugowany szkielet.
<laughs> U mnie też zbugowany szkielet.
Nie idź po niego.
U mnie też zbugowany szkielet. Wow!
Boom.
O, to jak redstone ukryty.
Nie, nie, redstone.
Jeżeli będziecie widzieć slowdowny, to wybaczcie. Ale...
To wiesz, że coś się dzieje.
No, też wiedzcie, że coś się dzieje. Ale tak to...
Oldschoolowe teksty YouTube'a. Naszego
No.
Masakra jest.
polskiego YouTube.
YouTube górą.
Jeżeli będziecie widzieli slowdowna, to wiedz, że Koki ma lagi.
Uczciwy polski. Gdybyście widzieli, jak będzie nowy YouTube wyglądał, to dopiero.
O, ja nie, no tak jak nowy YouTube będzie wyglądał, to naprawdę.
Jakieś przecieki.
Nie chciejcie tego zobaczyć, bo to jest syf.
Zrąbany kanał beta.
Ej, ej, chodźcie do mnie, wągel mam.
Beta.
Wow, uwaga, uwaga, uwaga!
Beta kanał.
Bomba.
Kanał.
Parówczak zdetonował.
Kanał beta.
O, kolejna bomba. Uwaga, uwaga. Oj.
I ty za chwilę umrniesz.
Nie umrnę, bo mam...
Umrniesz, ja ci to mówię.
Nie umrnę.
Zaraz, zaraz będzie Kamilton teleporting to Koki.
Oj tam, oj tam.
Tamoj, tamoj.
Ej, jak wy tam weszliście na górę?
Tam oj. Skakam.
Takie cheaty. Jak już Kamil cheatuje, to...
Bo ja bym chciał też tam wejść.
No to wejdź. Takie cheaty jak ten, jak kopanie.
No takie cheaty jak na przykład spacja.
O. <laughs>
A co to?
A no, a takie coś.
Koki ma ruską klawiaturę bez spacji.
No właśnie, a jest taka?
Nie no, Ruscy mają spację, no.
No nie, bez spacji.
No bez...
Musisz się ruszać strzałkami.
No!
Tak.
Ale wągla.
Teraz jest fajnie, jak naciśniesz dwa klawisze, no to ci się cały ten przerabia.
To się przerabia.
Całe to, no załóżmy pochodnie robisz, nie? Wciskasz prawy i lewy.
Prawy i lewy razem i masz cały stack.
O. No fajne.
To jest nice. Sorry.
No dzięki, zaraz za chwilę cię uderzę, ale jak ja będę kopał...
Lagi są. <laughs> No lagi są.
Niestety. Ja nie mam. Nie wiem, jak host może mieć w ogóle lagi, to jest, nie wiem.
Host.
No ty.
No, to no ja.
No i ty masz lagi.
No.
Aha.
Bo słuchaj, mi was co chwilę przycina na Skype'ie.
Aha, chyba że tak. Fajny materiał będzie.
<laughs>
No będzie...
Nie, takie jakby trzeszczenie takie.
<laughs> Takie.
Takie...
Uhu. Uhu.
<laughs>
<laughs> Uhu.
O.
K0ki redstone ma w dupie.
Uhu, uhu, uhu.
Uhu.
Ej, ale nie, no to naprawdę był przerażający śmiech.
K0ki, poczekaj, stój tutaj w tym miejscu. Stój na razie, stój, stój, stój. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, nie ruszam się.
Ja idę.
I teraz chodź tutaj do mnie, K0ki.
Na, no, na, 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 na.
Wow! Jest mniej.
Uhu.
Ej, patrz, patrz, co goni Kamila.
Wow! Wy... No, dzięki.
Ej, tu kolejny.
No to się nim, K0ki, zajmij.
Mam jedno serduszko, mam jedno serduszko.
Gdzie on jest?
4.
Jedno serduszko.
Ja mam trochę więcej.
Ja 4.
Kripcio.
Idź.
Kripcio.
Zginiemy jak nic. Ja już...
Nie, nie idź z nim tu.
No kazałeś mi iść, to idę.
No idź!
No idę.
No. <laughs> Tak.
Czekaj, jeszcze i przyjdę po niego, idę po kolegę.
Ty, tu żelazo było, ale dobra, ja zostawiam.
Tu był Herobrine, patrz, to jest nienaturalne.
Nie.
Ej, a może... Kto to postawił?
Co postawił?
Herobrine.
No ja.
A.
O nie, to był Herobrine.
Ej, to Herobrine, Herobrine.
Herobrine, Herobrine.
Znowu slowdown był.
Herobrine.
Też odczuwam, ale jakoś mi to nie przeszkadza.
Ja też odczuwam i...
Pamiętam te czasy, kiedy się jechało na hamachi z Rixanem.
No a mi przeszkadza w nagrywaniu, no przykro mi, mi przeszkadza w nagrywaniu.
Jak się wielkiego kloca sobie, kurczę, jak to się teren nie ładował. I człowiek nie narzekał, się cieszyłeś, że w ogóle grasz.
A, bo ty kurde jeszcze to na kurde maszynie do pisania napisałem. Nagrywałeś. Plączę mi się język.
A wiesz.
Okej, może byście nie szli beze mnie, ja tu kurde zbieram węgiel, mam jedno
Ja
Ja też.
serduszko.
redstone.
K0ki, tylko się nie pobróć. Aha, sorka, zapomniałem. Węgiel czarny też to się nie pobrudzisz.
<laughs> Nie będzie widać.
<laughs>
A no właśnie, pokażę wam nowego mojego skina, jeżeli ktoś grał na serwerze, to go widział. O, taki murzyn brązowy.
Mój skin jest stary.
Mudzin. Mudzin.
I po cave'ie tak właściwie, już nie ma nic więcej.
No tylko teraz...
A zobaczcie mojego skina od tyłu.
Ej!
Widzieli, nagrywałeś mojego skina od tyłu?
O, creeper!
Ja mam premium, mam skina.
Tu jest uśmiechnięty.
Na kogoś z was, bo... Wow! Dwa serduszka. Już.
Takiego...
Mam was.
Teraz przez ten wybuch dostałem takiego slowdowna, że to masakra.
Ale już więcej nie ma.
Tam jest kolejny.
O, idę dalej, idę dalej, idę dalej.
Nie, nie ma.
Wow. Ej, mam kolejne... Ło kur...
Wow!
Jaki?
<laughs>
To jest coś do żarcia, tak na serio już.
Nie.
Nic.
Ja nic nie mam. Chyba że wolisz węgiel.
Też nie.
<laughs>
Dobra. Kopmy i spadajmy, zanim...